Czasami w życiu przychodzi moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że ktoś, kto był dla ciebie ważny, odszedł. Nie dlatego, że nie miał powodu być przy tobie, ale dlatego, że nie potrafił docenić tego, co miał. I choć ból tego odejścia jest prawdziwy, to prawdziwa siła nie polega na tym, żeby błagać kogoś o powrót, lecz żeby odzyskać siebie i pokazać światu, że twoja wartość nie zależy od tego, kto pozostał przy tobie, a kto odszedł. Ten film pokaże ci, jak sprawić, by ktoś zrozumiał, co stracił. Bez manipulacji, bez dramatu, po prostu przez to, że zaczniesz żyć pełnią życia. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie faktu, że odszedł nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak, ale dlatego, że to nie był właściwy czas, miejsce i osoba. To zrozumienie daje wolność. Wolność od poczucia winy, od ciągłego rozmyślania i od pragnienia, żeby ktoś zatęsknił. Kiedy zaakceptujesz sytuację taką, jaka jest, przestajesz być zależny od emocji drugiej osoby. Przestajesz próbować zdobyć jej uwagę, a zaczynasz zdobywać swoją własną. I to jest pierwszy krok, który sprawi, że ktoś, kto cię stracił, zacznie dostrzegać, co naprawdę odszedł. Kolejnym krokiem jest skupienie się na sobie. To nie jest czas na udawanie szczęścia ani na pokazową zmianę. To jest czas na prawdziwe odbudowanie siebie. Pomyśl o rzeczach, które kiedyś sprawiały ci radość, o pasjach, które odkładałeś na później, o marzeniach, które zaniedbałeś. To właśnie teraz jest moment, żeby wrócić do swojego życia i wypełnić je wartościami, które są dla ciebie ważne. Im bardziej stajesz się sobą, tym bardziej twoja energia przyciąga tych, którzy potrafią docenić prawdziwą wartość. I w tym procesie ktoś, kto cię stracił, zaczyna dostrzegać, co odszedł i jak wiele przegapił. Nie chodzi o to, żeby chować urazę. Wszelkie emocje związane z gniewem, żalem czy rozczarowaniem warto przemienić w siłę. Zamiast myśleć on, ona nie docenił, a mnie, pomyśl. Teraz mam szansę być szczęśliwy, a naprawdę, niezależnie od tego, kto jest przy mnie. Kiedy twoje życie staje się pełne autentycznej radości, pasji i spokoju, to właśnie to pokazuje drugiej osobie, że jej brak nie osłabił cię, a wręcz przeciwnie, pozwolił ci rozkwitnąć. Bardzo ważnym elementem jest również zachowanie godności. Nie chodzi o to, żeby szukać zemsty czy udowadniać cokolwiek. Chodzi o to, żeby każdy twój krok był autentyczny i spokojny. Godność przyciąga uwagę.
Kiedy nie ulegasz dramatom, nie szukasz konfrontacji, nie błagasz ani nie upokarzasz się, ktoś, kto cię stracił, zaczyna dostrzegać, że nie miał prawa cię lekceważyć. Prawdziwa siła tkwi w tym, że żyjesz własnym życiem, a nie w tym, żeby udowodnić coś komuś innemu. Kolejnym krokiem jest budowanie swojej pewności siebie. To nie jest sztuczna pewność, która kryje się za udawaniem, że wszystko jest w porządku. To jest pewność, która rodzi się z zrozumienia własnej wartości i własnych granic. Kiedy wiesz, że nie musisz nikomu nic udowadniać, twoje relacje stają się zdrowe i naturalne. I to właśnie w tym momencie ktoś, kto cię stracił, zaczyna żałować. Nie dlatego, że próbujesz go sprowokować, ale dlatego, że twoja obecność staje się przykładem, którego nie da się zignorować. Nie zapominaj również o dbaniu o siebie na wszystkich poziomach fizycznym, emocjonalnym i psychicznym. Zadbaj o swoje ciało, uprawiaj sport, odżywiaj się świadomie, ale też pracuj nad emocjami. Ucz się relaksować, medytuj, rozwijaj umysł. Kiedy twoje życie jest pełne harmonii i równowagi, przyciągasz uwagę nie przez słowa, ale przez autentyczność. To pokazuje drugiej osobie, że nie była w stanie zaoferować ci tego, co teraz sama osiągnąłeś. Często ludzie myślą, że zemsta polega na dramatycznych gestach, na pokazywaniu, że idzie im lepiej. Prawdziwa zemsta jest niewidoczna i delikatna. Jest w twoim spokoju, w twojej radości, w tym, że nie walczysz z przeszłością, ale tworzysz przyszłość. Kiedy twoje życie staje się inspiracją, ktoś, kto cię stracił, zaczyna dostrzegać to w sposób naturalny, niewymuszony. I właśnie to jest moment, kiedy zaczyna żałować. Nie dlatego, że mu przypominasz, że był błąd, ale dlatego, że widzi, jak pięknie potrafisz żyć bez niego. Nie zapominaj też o otaczaniu się ludźmi, którzy cię wspierają. Przyjaciele, rodzina, osoby, które cię doceniają i akceptują, to oni pomagają ci odzyskać poczucie własnej wartości i dają poczucie, że świat nie kończy się na jednej relacji. Kiedy otaczasz się miłością i wsparciem, twoja energia staje się nie do przeoczenia. I to jest kolejny sposób, by ktoś, kto cię stracił, zobaczył, że odszedł od osoby, która nie boi się żyć w pełni. Pamiętaj, że proces odbudowy siebie wymaga czasu. Nie wszystko zmieni się z dnia na dzień. Ale każdy mały krok, każda chwila, w której decydujesz się postawić siebie na pierwszym miejscu, jest krokiem w stronę tego, żeby twoja wartość była widoczna. I kiedy w końcu przestaniesz myśleć o tym, kto odszedł, a zaczniesz myśleć o tym, jak żyć najlepiej dla siebie, wtedy cała siła przyciągania zadziała sama.
Nie bój się być szczęśliwy, a nie bój się śmiać, podróżować, rozwijać pasję, poznawać nowych ludzi. Każda chwila, w której stawiasz siebie na pierwszym miejscu, jest krokiem w stronę tego, żeby ktoś, kto cię stracił, naprawdę poczuł, co stracił. I pamiętaj, nie chodzi o zemstę, nie chodzi o udowadnianie czegokolwiek. Chodzi o twoje życie, twoją radość i twoją autentyczną wartość. Kiedy stajesz się pełnią siebie, świat sam cię dostrzega. I na koniec. Najważniejsze, nie czekaj, aż ktoś zrozumie, co stracił. Zacznij żyć tak, jak zawsze chciałeś. Oś. Bądź obecny, a bądź szczęśliwy, a bądź wolny, a. Każdy dzień jest okazją do tego, żeby pokazać światu, że twoja wartość jest niezależna od tego, kto jest przy tobie, a kto odszedł. Kiedy naprawdę odnajdziesz siebie, każdy krok, który stawiasz w kierunku własnego szczęścia, będzie potężnym sygnałem dla tych, którzy kiedyś nie docenili twojej obecności. Nie musisz udowadniać niczego komukolwiek. Twoja siła i szczęście mówią same za siebie. I w tym właśnie tkwi prawdziwa moc. Kiedy żyjesz w pełni, z godnością, radością i spokojem, wtedy naprawdę stajesz się osobą, której nie da się zapomnieć. A każdy, kto cię stracił, zrozumie w końcu, co naprawdę utracił. Jeśli ten film dał ci do myślenia, jeśli poczułeś, że możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem i emocjami, zostaw komentarz, podziel się swoimi refleksjami i powiedz, jak ty pracujesz nad sobą po rozstaniu. Pamiętaj, że nie jesteś sam, i że każdy krok w kierunku siebie jest krokiem w stronę prawdziwego szczęścia. Zasubskrybuj kanał Co zrobić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o relacjach, emocjach i sposobach na prawdziwe życie, które dają spokój i radość. Twój czas na szczęście zaczyna się teraz i nikt nie może ci go odebrać.